Dzień dobry, witamy wszystkich miłośników naszego kanału.
Witamy na naszym kanale.
Tak, jesteśmy w tej chwili w Imperium Nasion Adriana, bo jest to związane z konkursem, który właśnie się zakończył.
Dokładnie.
Było sporo odpowiedzi, ponad 100. Rzeczywiście ludzie wykazaliście się jakąś taką no, dużą empatią w stosunku do warzyw. Bardzo je lubicie. To bardzo się z tego powodu cieszymy. Także za chwilę odczytamy ten ważny komunikat, kto jakie nagrody otrzymał. No, otrzymaliśmy taki oficjalny komunikat od naszych jurorów, mianowicie, może odczytam. Po burzliwych obradach związanych z precyzowaniem definicji warzywa według różnych kryteriów ustaliliśmy następującą listę zwycięzców.
I tak, osoba o niku Betty za fajny opis o kalarypie. Pan Marcin D., który na temat marchewki napisał. Pan Piotr Guzowski o rzodkiewce. Pani Karolina o rozmaitych różnych warzywach. Osoba o niku Paciorek o porze. Pan Jakub Poręba na temat cebuli. Pani Edyta Radziejewska o burakach. Pani Eliza Schulz o pomidorach. Pani Irena Wiśniewska o lubczyku oraz pani Małgorzata w zasadzie powinna tutaj chyba być, Zarzyka o papryce.
Tak, co do ostatniego nazwiska, no czytamy tak, jak jest napisane. Nie chcemy się pomylić, więc czytamy, bo to może być nick, nie musi to być nazwisko. Więc przepraszamy, jeżeli jest coś tutaj nie tak.
Tak.
Te 10 osób otrzyma od nas zestaw nagród. Pierwotnie mówiliśmy o 33 torebkach nasion warzyw, tak?
Tak. Warzyw.
A oprócz tego były też nagrody niespodzianki, które ujawnialiśmy w trakcie trwania konkursu. Kto oglądał, ten widział.
Dokładnie.
Tak. Pierwsze to było co? Przypomnij?
Mini szklarenka w zasadzie, tak.
Mini szklarenka do rozsad.
Tak.
A potem ujawniliśmy już w sam piątek kolejne nagrody. Co to było?
To mieliśmy pikownik, który przyda się do pikowania właśnie rozsad oraz taki mini siewnik, który ułatwi wysiew nasion.
Czyli taki komplet składający się z tych torebek, 33 torebek, tej szklarenki, pikownika oraz tego siewnika trafi do każdej z 10 laureatów.
Tak.
Warto było wziąć udział w konkursie, prawda?
Jak najbardziej warto.
A wystarczyło tylko napisać o warzywie. Tu rozumiem, że zadanie było o tyle takie może skomplikowane, ponieważ są dyskusje naukowców co do pewnych roślin, czy to są warzywa, czy to są Owoce, tak?
Tak.
Czego to dotyczy na przykład?
No chociażby z pomidorami. W niektórych krajach są uważane za owoce, w niektórych za warzywa.
Pomidorami.
Także tutaj jest też taki dylemat.
Tak. I tutaj nasze jury, jako, no przecież to są znani naukowcy, naprawdę stoczyli ciężki bój sami ze sobą, intelektualny mam nadzieję. Mam nadzieję, że tam nie biliście się tymi pałeczkami szklanymi, tylko jakiś konsensus został osiągnięty.
Tak.
Jedno możemy powiedzieć. My absolutnie po raz pierwszy widzimy tą listę, tak?
Mhm.
Nawet nie wiemy, kto to jest. Nagrodzonych ustala jury i możemy was zapewnić, że to jury jest obiektywne. To znaczy, no nie jest zainteresowane w tym, żeby jedną osobę czy drugą promować. Więc i dlatego prosimy o pomoc tych naukowców, czyli pana doktora habilitowanego Konwerskiego i pana doktora Rosadzińskiego, żeby byli jurorami, ponieważ są to osoby całkowicie obiektywne. Chciałem tylko jeszcze dodać jedną bardzo ważną rzecz, co się dzisiaj w nocy wydarzyło. No co, oprócz skoków narciarskich po południu, to wydarzyła się rzecz ważna.
Dokładnie.
Co się wydarzyło? Powiedz, Adrian. No
Przekroczyliśmy liczbę 1000 subskrybentów.
tak, mamy już 1000 subskrybentów. I teraz ja, tu Adrian jeszcze nie wie, obiecuję, że jak będziemy mieli 10 tysięcy subskrybentów, to wtedy zatańczymy Greka Zorbę na plaży. Zgadzasz się?
Oj, nie wiem.
Tańczyłeś? Nigdy nie tańczyłeś Greka Zorby?
<laughs> Nie.
No tak, no. No spróbujemy w każdym razie. A obiecuję, że, i to Adriana namówię, że jak osiągniemy 100 tysięcy subskrybentów, to zatańczymy Jezioro Łabędzie w strojach Jeziora Łabędziego. Weźmiemy specjalny taki kurs krótki w balecie i zatańczymy. Ja Adriana namówię, jeżeli nie, to sam zatańczę. O. No dobrze. W każdym razie cieszymy się, że nagrody, że ten konkurs tak się bardzo udał, że było ponad 100 tych odpowiedzi jednak.
Tak. Mhm.
To jest już coś. No, na Facebooku mieliśmy tam wtedy 800, tak?
Tak, na Facebooku w tym pierwszym konkursie 800.
No cóż, no, na YouTubie nie da się dołożyć zdjęć, więc to jest być może ten problem. Zachęcamy do obejrzenia naszego kanału. Poruszymy kilka bardzo poważnych spraw już prawnych związanych z warzywnictwem, tak? To będzie niespodzianka. No i oczywiście będą też materiały dotyczące samego wysiewu nasion, tak?
Tak, będziemy wysiewać nasiona zarówno kwiatów, jak i warzyw.
A następny konkurs pewnie będzie związany z nasionami kwiatów.
Myślę, że tak.
Tak, tutaj Adrian, który posiada tak duży zasób tych nasion, na pewno coś ciekawego dla Was wybierze. A ty w ogóle, Adrian, śpisz, czy tak? Bo Adrian w tej chwili <laughs> wysyła po kilkaset torebek nasion dziennie, tyle ma zamówień w sklepie.
W ogóle sypiasz?
Niewiele.
Niewiele. Miejcie litość nad Adrianem. Jeżeli no, dzień, dwa się spóźni z tymi nasionami, Adrian cały czas pracuje. To co? Wszystkim gratulujemy zwycięzcom.
Tak, gratulujemy wszystkim zwycięzcom.
Tak. I do następnego spotkania już niedługo w filmie, który będzie dotyczył oczywiście rzeczy bieżących.
Dokładnie tak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.